Cześć! Dzisiaj jesteśmy w Ursusie. Pokażę Wam trzypokojowe, ponad studwudziestometrowe mieszkanie z ogromnym tarasem. Zapraszam! Lokal posiada bardzo funkcjonalny układ. Na uwagę zasługują doskonale wydzielone strefy życia. Pierwszym pomieszczeniem zaraz po wyjściu jest ustawny hol, który klarownie prowadzi nas do pozostałych pomieszczeń. W prawej części mieszkania zlokalizowany jest przestronny, trójstronny, dobrze doświetlony salon z wyjściem na ogromny, prawie pięćdziesięciometrowy zachodni taras. W części dziennej znajduje się również wygodny, duży i w pełni wyposażony aneks kuchenny, oddzielony półwyspą. Zaraz obok zlokalizowana jest pierwsza łazienka, ustawna i ergonomiczna. Następnie dojdziemy do dwóch niezależnych, zbliżonych do siebie wielkością i kształtem sypialni. Lewa część mieszkania została zagospodarowana na komfortową sypialnię główną, wyposażoną w dużą, ponad ośmiometrową łazienkę z oknem. Z sypialni wyjdziemy na przestronny balkon od strony wschodniej. Mieszkanie znajduje się na ostatnim piętrze budynku z windą z dwa tysiące drugiego roku. Dodatkowo do lokalu przynależy miejsce parkingowe w garażu podziemnym. Znajdujemy się przy ulicy Tomcia Palucha jedenaście w pobliżu centrum handlowego Skorosze, skąd w wygodny sposób dostaniemy się na trasy S dwa i S osiem. To mieszkanie to świetna propozycja dla osób ceniących sobie zarówno przestrzeń w środku mieszkania, jak i za oknem. Jeśli chcesz poznać więcej szczegółów, zadzwoń, zapraszam.